Oceany i odległe zakątki planety domów jest tak fascynujące jak śmiertelne. Od gigantycznych ryb i kolosalnej kałamarnicy po trujące węże i maleńkie ośmiornice z toksynami śmiertelnymi, natura stworzyła formy życia, które podważają nasze zrozumienie i wzbudzają zarówno zdziwienie, jak i strach. Poprzez niesamowite spotkania, legendarne historie i odkrycia naukowe, ta wycieczka zanurza nas po najbardziej tajemniczej, niebezpiecznej i niezwykłej stronie świata przyrody. Degunch, ta ryba jest tak samo przerażająca, jak się wydaje. Najbardziej niepokojące jest to, jak niewiele o nim wiadomo, a to tylko zwiększa jego legendę. Ale niewiele, które zostało odkryte, wystarczy, aby wiedzieć, że nie należy go niedocenić. Część jego tajemnicy wynika z tego, jak trudno jest ją znaleźć. Nawet w miejscach, w których został zauważony, są rybacy, którzy czekali miesiące bez powodzenia. Mimo to nieliczni, którzy go złapali, nie zapomnij o doświadczeniu, niektórzy porównują je z niekontrolowanym bykiem. Ta ryba, znana ze swojej zaciętości, podobno konfrontowała krokodyle bez okazywania strachu. Biorąc pod uwagę, że jego waga może przekraczać sto trzydzieści kilogramów, nie brzmi tak przesadzone. Ci, którzy mieli szczęście lub wartość chwytania go, zgadzają się, że nie jest to powszechna ofiara, ich ostre zęby, jej rozmiar i agresywność sprawiają, że jest to potężny przeciwnik. Zrozumiałe jest, że jego imię, dziwne i coś przerażające, uchwyciło wyobraźnię tak wielu. W rzeczywistości jego legenda wzrosła tak bardzo, że nie byłoby rzadkie, gdyby wystąpiło w historii horroru. Przed wybrzeżem stanu São Paulo w Brazylii istnieje tak niebezpieczne miejsce, które zostało uznane za zabronione dla społeczeństwa. Jest to Queimada Grande, lepiej znana jako Wyspa Węży, terytorium około czterdziestu trzech hektarów, w których mieści się imponująca populacja żupów złotej włóczni, jednej z najbardziej trujących węży na planecie. Gatunek ten, którego nie ma nigdzie indziej na świecie, ewoluował w całkowitej izolacji od tysięcy lat. Bez naturalnych drapieżników i ze stałym źródłem żywności, głównie ptaków migracyjnych, węże prosperowały alarmująco. Szacuje się, że żyją od dwóch tysięcy do czterech tysięcy egzemplarzy na wyspie. Trucizna tych węży jest tak śmiertelna, że może spowodować rozkład ludzkiej tkanki, a pojedyncze ugryzienie może zabić osobę w mniej niż godzinę. Obecnie brazylijska marynarka wojenna zabrania dostępu do wyspy, umożliwiając wejście tylko do niewielkiej grupy upoważnionych naukowców, którzy badają te węże w swoim naturalnym środowisku.
Octopus Blue pierścienie jest rodzajem ośmiornicy, która żyje w ciepłych wodach Oceanu Indopacyficznego. Jest znane ze stosunkowo niewielkich rozmiarów i niebieskich pierścieni, które przedstawia w twoim ciele, które stają się bardziej widoczne, gdy ośmiornica czuje się zagrożona lub podczas polowania. Chociaż jego wygląd może być urzekający, ta ośmiornica jest niebezpieczna ze względu na wysoce potężną neurotoksynę, którą wytwarza, zwaną tetrodotoksyną, która występuje w jej ślinie i może powodować szybki i potencjalnie śmiertelne porażenie mięśni swojej zdobyczy lub w każdej istocie, która mu zagraża. Spotkania z ośmiornicy Blue pierścieni są niezwykłe i na ogół występują, gdy nurkowanie lub pływacy rybakowie zetkną się z nim. Chociaż ośmiornica nie atakuje, chyba że jest zagrożona, ważne jest, aby traktować ją z ostrożnością i szacunkiem ze względu na niebezpieczeństwo jej trucizny. Pomimo przerażającej reputacji ośmiornica niebieskich pierścieni jest fascynującym stworzeniem dla naukowców i entuzjastów oceanicznych, którzy badają swoje zachowanie, truciznę i rolę w ekosystemach morskich. Yosuke Tenake i jego żona powitali rok z imponującym i wyjątkowym doświadczeniem w życiu podczas nurkowania w mieście Tokio, w prefekturze Yokohamy, w zimny styczniowy dzień. Sprzedawcy lokalnych sprzętu rybackiego powiadomili ich o obecności masowego stworzenia prześladującego w wodach. Postanowili zanurzyć się z nadzieją na znalezienie wielkiego stworzenia i, co zaskakujące, mieli bliskie spotkanie z nieuchwytną istotą. Para znalazła gigantyczna kałamarnica, ośmiometrowy kolos, rzadki, który zbliża się do ludzi. Istota o długości ośmiu metrów jest niesamowita, ale nie jest nawet największym tego rodzaju. Te głowonogody mogą rosnąć do trzynastu metrów długości lub nawet więcej. Zasadniczo stworzenia te żyją w głębokości oceanu, żyjące na głębokości od trzystu do sześciuset metrów, gdzie ledwo przenika światło słoneczne, co czyni je nieuchwytną wizją. Tenake miało niesamowite szczęście, gdy poznali jedno z tych majestatycznych zwierząt żywych i pływających w mniej głębokich wodach. Ale jak ta gigantyczna kałamarnica zakończyła się w płytkich wodach, niestety prawdopodobne jest, że squid znajdował się pod koniec jego życia. Kiedy poszedł na powierzchnię, prawdopodobnie był już w złym zdrowiu. Kiedy postanowił zbliżyć się do powierzchni, pamięć o tej kałamarnicy służyła jako niezapomniane spotkanie dla badaczy i pary. Kamienne ryby są jednym z najniebezpieczniejszych zwierząt morskich żyjących w oceanach tropikalnych i subtropikalnych, szczególnie na Pacyfiku Indołu. Jego wygląd przypomina skałę pokrytą glonami, co pozwala mu doskonale się kamuflować w jego środowisku morskim. To, co czyni go tak niebezpiecznym, to niezwykle potężna trucizna znaleziona w cierni płetwy grzbietowej. Jeśli ktoś przypadkowo nadejdzie na kamienną rybę, ciernie te uwolnią truciznę, która powoduje intensywny ból i może prowadzić do serii poważnych objawów, a nawet śmierci, jeśli nie szybko.
Chociaż wydaje się to nieszkodliwe, kamienna ryba jest jednym z najbardziej śmiertelnych drapieżników w oceanie. Aby uniknąć wypadków, ważne jest, aby zachować ostrożność podczas chodzenia w obszarach, w których żyje ta ryba i unikać dziwnych przedmiotów, które wydają się skałami w dnie morskim. Użytkownik Reddit podzielił się niesamowitą historią ze swoimi obserwatorami po długim łowieniu. Postanowili udowodnić nurkowanie podczas zanurzenia w wielkiej bariery koralowej na Oceanie Spokojnym. Spotkali gigantycznego zielonego żółwia, który porównali z małym samochodem. Według tej osoby żółw miał co najmniej sto lat. To nie wpłynęło na to i pod wrażeniem tego niezwykłego spotkania i jest to zrozumiałe, ponieważ niecodziennie takie starsze zwierzę jest widoczne w jego naturalnym środowisku. Średnio oczekiwana długość życia zielonego żółwi wynosi osiemdziesiąt lat, ale wiadomo, że niektóre osoby żyły na wolności ponad sto lat. Żółwie należą do najdłuższych zwierząt na Ziemi, są gigantycznymi żółwiami, takimi jak najdłuższe, ze średnią długością życia stu siedemdziesięciu siedmiu lat. Lionfish, znany również jako scorpio lub smokfish, jest gatunkiem inwazyjnym pochodzącym z Indo-Pacyfiku, który spowodował obawy w ekosystemach zachodniego Atlantyku i Karaibów ze względu na jego szybki wzrost i zdolność rozmnażania. Przedstawia wyjątkowy i uderzający wygląd, z czerwonymi, białymi i brązowymi paskami oraz długimi trującymi cierniami w płetwach grzbietowych i bocznych. Ryby te charakteryzują się ich agresywnym zachowaniem i okaleczaniem, są żarłocznymi drapieżnikami, które żywią się szeroką gamą tam, w tym małych ryb, skorupiaków, a nawet smażenia innych gatunków morskich. Ich zdolność adaptacyjna i brak naturalnych drapieżników poza ich siedliskiem pochodzenia pozwoliły im szybko się rozmnażać w wodach Atlantyku, gdzie konkurują z rodzimymi gatunkami z powodu żywności i przestrzeni. Jednym z głównych problemów związanych z lionfiskiem jest jej trucizna. Szarmd i trujące ciernie w płetwach grzbietowych i bocznych zawierają toksynę, która może powodować intensywny ból, obrzęk i inne objawy u ludzi, którzy z nimi kontaktują się z nimi. Ta trująca obrona powoduje, że lionfish ma niewiele naturalnych drapieżników poza siedliskiem pochodzenia. Aby kontrolować propagację lionfish i chronić wrażliwe ekosystemy morskie, wdrożono różne strategie zarządzania, w tym selektywne programy połowowe i edukacyjne publiczne dotyczące ryzyka związanego z tym gatunkiem inwazyjnym. Ponadto konsumenci są zachęcani do rozważenia spożycia lionfish za sposób kontrolowania ich populacji i ochrony raf koralowych, innych siedlisk morskich dotkniętych ich niekontrolowaną obecnością.
Wyobraź sobie, że twoje ciało musi ci przypomnieć, że powinieneś oddychać podczas snu. Brzmi niewygodnie, prawda? Cóż, właśnie to doświadcza wieloryby. Czasami nurkowie znajdują grupę wielorybów unoszących się na środku oceanu, z ich głowami. Może to wydawać się dziwne, ale jest to dla nich konieczności. W przeciwieństwie do ludzi wieloryby muszą wspinać się na powierzchnię, aby świadomie oddychać. Oznacza to, że nie mogą sobie pozwolić na bycie całkowicie nieświadomym podczas snu, zamiast tego używają specjalnego rodzaju snu zwanego snem powolnej fali lub snu półkuli. Proces ten pozwala im szybko unosić się w kierunku powierzchni, ułatwia spożycie powietrza podczas spania. Wieloryby zwykle śpią w odstępach około dwudziestu minut, zanim będą musiały wspiąć się na powierzchnię, aby ponownie wziąć oddech, a proces ten może trwać przez kilka godzin z rzędu. Latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku lokalny nurek o imieniu natknął się na coś niezwykłego u wybrzeży Ubra, w pobliżu C w południowo-zachodniej Turcji. Znalazł wrak statku, który pochodzi z końca czternastego wieku przed Chrystusem. Ten statek, znany jako Elven, okazał się jednym z najstarszych i najbardziej zamożnych wraków statków, jakie kiedykolwiek odkryto, o długości od piętnastu do szesnastu metrów. Ten statek został zbudowany przy użyciu metody montażu przez mortaje i espigę, technikę podobną do tej stosowanej na greckich i rzymskich statkach. Został wykonany z libańskiego cedru i dębu, materiałów znanych z trwałości. Nie tylko budowa statku była niezwykła, ale także jego obciążenie. Statek przetransportował ponad dwadzieścia ton towarów, w tym największą kolekcję surowych metali z epoki brązu, wystarczającą do wyprodukowania około jedenastu ton brązu. Miedź pochodziła głównie z Cypru, podczas gdy ostatnie badania śledziły część cyny do kopalni w Uzbekistanie i Turcji. Statek przetransportował również egipskie umiejętności złota, miecze minoickie, biżuterię Kanajan i afrykańską kość słoniową. Znaleziono również ceramikę, jedzenie, a nawet narzędzia dla załogi statku. Jego budowa i ładunek sprawiają, że jest to jeden z najważniejszych wraków statków, jakie kiedykolwiek odkryto. Orkę, znany również jako morderczy wieloryb, jest wysoce inteligentnym i społecznym cetacerem znalezionym we wszystkich oceanach świata. Są łatwo rozpoznawalne ze względu na swoje czarno-białe zabarwienie i wydatkową płetwę grzbietową. Orki są drapieżnikami mieszkalnymi i żywią się szeroką gamą tam, od ryb po ssaki morskie.
Używają złożonych i skoordynowanych strategii polowania, takich jak słynny atak zasadzki, aby uchwycić swoją ofiarę. Chociaż jego nazwa sugeruje agresywność wobec ludzi, ataki orków wobec ludzi mają niezwykle rzadki charakter. Głównie interakcje między ludźmi i orków są spokojne i występują w kontrolowanych środowiskach, takich jak parki wodne. Orki są podziwiane za wyjątkową inteligencję, złożone zachowania społeczne, imponujące zdolności jako drapieżniki. Jednak stoją przed zagrożeniami z powodu utraty siedlisk i zanieczyszczenia, podkreślając znaczenie jego ochrony dla ekosystemów morskich. Podczas rewolucyjnej wyprawy pod przewodnictwem biologa morskiego doktor Schist z Departamentu Kanady Rybacki i Oceanu naukowcy postanowili zbadać pozornie nieaktywny wulkan pod lodowymi wodami Pacyfiku. Ku ich zaskoczeniu odkryli, że to podwodny wulkan, znany jako podwodna góra, był nie tylko aktywny, ale także emitował gorący płyn i bogaty w minerały. To, co naprawdę zaskoczyło, był szczyt podwodnej góry, który był pokryty ogromnymi jajami. Nie były to wspólne jaja, należały do białej linii Pacyfiku, rodzaju głębokiej wody związanej z rekinami i paskami. Każde jajo, znane również jako torebka syreny, mierzyło średnicę około czterdziestu pięciu centymetrów. Podwodna góra okazała się ogromnym żłobkiem dla tych stworzeń, a oszacowanie setek tysięcy do miliona jaj rozrzuconych na górze. Kto by pomyślał, że takie nieprzewidziane środowisko będzie miejscem, w którym żyje życie. Ząb megalodonu, wymarłego najwyższego drapieżnika ponad trzy miliony lat temu. Jest często wizualizowany jako kolosalna wersja nowoczesnego białego rekina. Chociaż niektórzy poszukiwacze emocji fantazjują o ich ciągłym istnieniu w niezbadanych głębinach oceanu, jest to konflikty z naukowym zrozumieniem głębokiego życia morskiego i jego adaptacjami. Megalodon, którego skamieniałe zęby są najsłynniejszymi pozostałymi, preferowanymi płytkami przybrzeżnymi, o czym świadczą skamieliny, które zwykle znaleźliśmy obok ssaków morskich podobnych do tych małżeństw przez obecne białe rekiny. Zniknięcie megalodonu wywołało debaty z takimi czynnikami, jak zmiany temperatury oceanu, brak zapór i pojawienie się nowych drapieżników, takich jak biały rekin, wszystkie odgrywają ważną rolę w tajemnicy wokół megalodonu. Joru parba jest absolutnie urocza. Jest to rodzaj nudibranchio, rodzaj mięczaka morskiego bez skorupy. Jego wygląd, w kształcie morskiego króliczka, przyniósł mu przydomek królika morskiego. Jest mały, kilka centymetrów długości i występuje głównie w tropikalnych wodach Pacyfiku Indołu, od Japonii po Australii. Najbardziej uderzającą cechą joru parby jest jej sympatyczny i gąbczasty wygląd, z zaokrąglonym ciałem i pokrytym małymi projekcjami podobnymi do włosów. Jego zabarwienie może się różnić w zależności od białego do jasno-pomarańczowego, a nawet żółtego z czarnymi plamami rozrzuconymi po ciele.
Chociaż Joruparba jest nieszkodliwy dla ludzi i nie ma żadnej trucizny ani żadnego innego specjalnego mechanizmu obronnego, stała się gwiazdą w sieciach społecznościowych ze względu na jego uroczy wygląd. Fotografowie i nurkowie często dzielą się obrazami tych uroczych nudibranchów, które przyczyniły się do ich popularności w społeczności miłośników morza. Oprócz delikatnego wyglądu, Joruparba pełni ważną funkcję w ekosystemie morskim, takim jak gotowanie, zasila głównie gąbki morskie, pomagając w ten sposób zachować równowagę populacji tych gatunków w rafach koralowych i innych siedliskach tam, gdzie żyje. Rekiny Grenlandii mogą żyć ponad dwieście pięćdziesiąt lat, a naukowcy uważają, że mogą odblokować sekret dłuższego życia u ludzi. Rekiny Grenlandii znane są z powolnego wzrostu w sztywnych siedliskach, mniej niż jeden centymetr rocznie i zajmuje ponad sto lat, aby osiągnąć dojrzałość. Naukowcy stosowali datowanie radiowęglowe w oczach tych rekinów, aby określić ich wiek, ujawniając, że mogą żyć co najmniej dwieście siedemdziesiąt dwa lata, z niektórymi szacunkami, które sugerują, że ich długowieczność może przekroczyć czterysta lat. Przez długi czas ta długowieczność była tajemnicą, ale ostatnio naukowcy odkryli sekret długiego życia rekinów Grenlandii. Badania wskazują, że rekiny Grenlandii mają niezwykle stabilny metabolizm, w przeciwieństwie do większości zwierząt, ich aktywność metaboliczna mięśni nie różni się znacznie wraz z wiekiem. Ta spójność metaboliczna może być kluczowym czynnikiem jego długowieczności. Naukowcy oczekują teraz, że poprzez zrozumienie wzrostu rekinów Grenlandii może przedłużyć nasze życie, jednak nie tak myślisz. Naukowcy badają, w jaki sposób stabilne procesy metaboliczne tych rekinów mogą informować nowe strategie zwalczania chorób związanych z ludźmi, szczególnie w dziedzinie zdrowia sercowo-naczyniowego. Enzymy, które pozostają aktywne w tych rekinach, nawet w zaawansowanym wieku, mogą oferować wskazówki, jak rozwinąć leczenie, które utrzymują zdrowie serca i ogólną witalność u ludzi. Niestety, dla nas przyszłość Grenlandii rekina jest niepewna, a tak długi czas pokolenia nie osiągają dojrzałości aż do około stu pięćdziesięciu lat, co czyni je podatnymi i podatnymi na zmiany. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, w czasach świetności pierwszej wojny światowej, szwedzki statek ładunkowy Kidous przetransportował cenny ładunek francuskiego koniaku, przeznaczony dla rosyjskiej arystokracji. Ten luksusowy ładunek był w drodze do cara Nicolas i, kiedy niemiecka podwodna przechwyciła i zatonęła Kirouz na Morzu Bałtyckim. Statek zatonął na głębokości siedemdziesięciu siedmiu metrów, pozostając nienaruszonym przez ponad sto lat dzięki zimnym wodom, które zatrzymał statek i jego cenne obciążenie. Dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym roku statek został odkryty.
Zespół Ocean Axe, kierowany przez Petera Lenberga i Denisa Asberga, postanowili odzyskać ten historyczny skarb pomimo głębokości. Osiągnęli niemożliwe i uratowali dziewięćset butelek z alkoholem w wieku stulecia, zachowane przez zimne wody oceaniczne od I wojny światowej. Obciążenie obejmowało pięćdziesiąt pudełek z marki Dman i firmy oraz piętnaście pudełek Benedykta alkoholu. Pomimo swojego wieku treść butelek prawdopodobnie pozostała picie. Chociaż niewielu odważyłoby się spróbować, odzyskane butelki zostały oszacowane na łączną wartość ponad milion dolarów. Chociaż dokładna cena, którą osiągnęła na aukcji, nigdy nie została ujawniona. Przez długi czas był to tajemnica, w jaki węgorz, zwłaszcza europejski węgorz szklany, mogły powrócić do swojego miejsca urodzenia na Morzu Azorów. Naukowcy uważają, że znaleźli ten sekret. Naukowcy z University of Miami, Rosen School of Marine and Atmospheric Science, odkryli, że węgorze te mają pamięć magnetyczną, która pozwala im zapamiętać i nawigować po prądach wodnych za pomocą pola magnetycznego Ziemi. Pojemność ta była wcześniej uważana za wyłączną dla gatunków takich jak żółwie morskie i niektóre ptaki, ale teraz jest to potwierdzone po raz pierwszy w rybach. Europejskie szklane anguile zrodzą się na Morzu Azorów, ale większość ich życia w rzekach słodkowodnych w Europie i Afryce Północnej spędza miejsce narodzin. W zależności od drukowanych sygnałów geomagnetycznych na wczesnych etapach życia, węgorze te mogą wykryć zmiany w polu magnetycznym Ziemi i wykorzystywać te informacje do nawigacji złożonych prądów wodnych, zapewniając, że dotrą do miejsca docelowego. Naukowcy są podekscytowani potencjałem do zbadania najdokładniejszego magnesowania i planują zbadać inne gatunki ryb, aby sprawdzić, czy dzielą tę zdolność. W dwutysięcznym roku grupa nurków była w rutynowej misji czyszczenia sieci duchów lub Faraki Networks na dnie Morza Bałtyckiego. Te zapomniane sieci stanowią zagrożenie dla życia morskiego, dlatego konieczne jest je wyczyścić. Jednak nurkowie znaleźli coś znacznie bardziej interesującego, utleniony artefakt glonów, który wyglądał jak stary maszyna do pisania. To, co znaleźli, była rzadka maszyna Enigma, urządzenie używane przez siły niemieckie podczas drugiej wojny światowej do szyfrowania komunikacji wojskowej. Maszyna Enigmy została wynaleziona przez Orff Corves po I wojnie światowej i szybko przyjęta przez armię niemiecką. Miał koła wirnikowe, które wymieszały litery do tworzenia zakodowanych komunikatów i do rozszyfrowania tych wiadomości. Odbiornik potrzebował innego komputera Enigma skonfigurowanego z tymi samymi pozycjami wirnika. Ten złożony system umożliwił niemieckim siłom przesyłania tajnych informacji z względną bezkarnością, dopóki alianci kryptografowie pod przewodnictwem brytyjskiego matematyka Alana Turinga nie udało się rozszyfrować kodeksu.
Specyficzna maszyna Enigma znaleziona przez nurków miała trzy wirniki, co sugeruje, że została użyta na niemieckim statku wojennym zamiast na okrętach podwodnych, który normalnie nosił modele czterech wirników. Jest prawdopodobne, że to urządzenie zostało wyrzucone przez zarząd w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy siły niemieckie zatonęły swoje statki, aby zapobiec ich schwytaniu przez sojuszników. To odkrycie jest wyjątkowe, ponieważ tylko garść tych maszyn przetrwała do dziś. Po odkryciu maszyna Enigma została dostarczona do Szwedzkiego Muzeum Archeologii w celu zachowania i studiów. W czerwcu dwa tysiące piętnastego roku rybacy u wybrzeży wyspy Santa Catalina w Kalifornii zauważyli niezwykle długie ryby. Potrzebna była pomoc szesnastu osób, aby zabrać ją na ziemię. Miejscowi są przyzwyczajeni do znalezienia różnych mieszkańców oceanu rzuconych na brzeg po burzy, ale ryba przypominająca węża morskiego była dla nich czymś nowym. Dlatego wiele osób zebrało się na plaży, aby zobaczyć dziwne stworzenie i zrobić z nią zdjęcia. Później odkryto, że ta ryba jest znana jako król Areng. Długość tego okazu osiągnęła pięć metrów, co przyciągnęło uwagę zarówno mieszkańców, jak i prasy. Królowie Areng zamieszkują oceany Pacyfiku, Indii i Atlantyckiego, żyją na głębokości od pięciuset do siedmiuset metrów i są najdłuższymi rybami kości ze wszystkich badanych. Mierzą średnio około trzech metrów, ale największy zarejestrowany okaz miał jedenaście metrów długości i ważył dwieście siedemdziesiąt dwa kilogramy.